Dobry wieczór.
Dobry wieczór. To co, dzisiaj w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości poopowiadamy sobie o narzędziach, które co?
Które wspomagają przedsiębiorczość.
Otóż to. No dobra, no to pokazuj, co tam masz.
Słuchaj, to jest w ogóle podstawą każdej pracy.
To mi zawsze zadasz jakieś takie pytanie.
Komunikacja.
A to?
Przedstawiam Slacka TECHczwartuniowego.
O.
Nie będę pokazywała instalacji, bo jest to naprawdę bardzo proste.
Tak.
My korzystamy z wersji darmowej. Zrobię, że chciałabym, żeby mi notyfikacje wyskakiwały na pulpicie. Nie wiem, czy widzisz, od razu się wyświetliło. To mam udostępnione.
Tak.
No i dobrze, i co tutaj się dzieje? Na dzień dobry, jak instalujemy się na Slacka, mamy dwa pokoje, jest to General i Random i zwykle jest tak, że użytkownicy, którzy dostaną zaproszenie, te dwa kanały są dla nich otwarte, ale można też stworzyć prywatne kanały. Kanały tworzymy w bardzo prosty sposób. Uwaga. Tu możemy sobie napisać cel, ale nie musi być, proszę bardzo. Slack nas powiadomił, że coś tam sobie zrobiliśmy. Slackbot jest bardzo aktywny i czasami daje jakieś ciekawe podpowiedzi albo informuje nas o nowościach, ale nie spamują, więc jest to fajne. Możemy porozumiewać się w tych kanałach, a możemy pisząc do siebie wiadomości prywatne. Mogłabyś mi odpisać, ale niekoniecznie. Można tworzyć prywatne kanały, można sobie tutaj w notyfikacjach ustawić tryb wyciszenia, żeby ci nikt, że tak powiem, z tyłka nie wracał. Możesz zintegrować sobie z różnymi aplikacjami, na przykład Google Drive'a. No to tutaj możesz już bezpośrednio sobie podłączyć. Masz dostęp do swoich dokumentów i możesz je w fajny, szybki sposób szerować. Naprawdę jest mnóstwo aplikacji, które możesz zintegrować ze Slackiem, między innymi Trello. Poprzez Slacka możesz też dodawać taski do swoich tablic. Ja polecam bardzo to rozwiązanie. Prawda, jeżeli jesteśmy firmą, to sugerowałabym dokupienie tej wersji premium po to, żeby mieć dostęp do archiwum. Ale tutaj mamy searcha, więc i tak dostęp jakby jest, nie? Także jeżeli chodzi o Slacka, to w zasadzie tyle, bo to jest naprawdę bardzo proste narzędzie w obsłudze.
To faktycznie. Fajnie, że to pokazałaś, bo ja nigdy nie miałam okazji korzystać ze Slacka. Brzmiało mi to bardzo skomplikowanie. No i tak, zaleta to jest to, że można w miarę dokładnie wyszukiwać, czego na przykład na fejsie, Messengerze no po prostu nie da się.
Tak.
I to, co mówisz, że jeszcze podłączasz sobie do Google Dyska, do Trello, ekstra. To ja mam Noisli. Noisli, tak, Noisli to jest mój ulubiony program, aplikacja webowa tak naprawdę do dwóch rzeczy. Z jednej strony to jest taki bardzo prościuteńki edytor tekstu i to, co jest w nim świetne, zmienia się w nim tło. I to naprawdę polecam każdemu, kto musi coś napisać, bo przez to, że to tło się co kilka sekund zmienia, to mózg cały czas jest wytrącany z rutyny i ciągle musi reagować, o, coś się wydarzyło, coś się wydarzyło. Więc ciągle trzeba być skupionym i naprawdę to pisanie idzie fajniej, szybciej. I tak jak widziałaś, ja włączyłam stronę, a mimo to on mniej więcej pamiętał, co ja tutaj wcześniej napisałam.
Więc on w miarę zapamiętuje, ale to też nie ma co aż tak bardzo na to liczyć, więc lepiej jest sobie tutaj nacisnąć, że chcę pobrać. Zapisuję to albo jako notatnik, albo wrzucam do Dropboxa, albo Google Docsa. A druga funkcja, którą też bardzo lubię i czasami korzystam z niej niezależnie, to są dźwięki. Dźwięki są przeróżne i tak, można sobie włączyć jakieś randomowe, albo wspierające produktywność, albo relaksujące i sobie po kolei włączasz, o, teraz na przykład przez chwilę był szum deszczu. Można włączyć ileś opcji, przyciszać, regulować. Można sobie też ustawić ulubione dźwięki. Ja na przykład mam dźwięk, który nazwałam Wars i wtedy mam włączony dźwięk, taki hałas, jakby ludzie gadali w kawiarni, a do tego jest dźwięk pociągu.
Ja byłam święcie przekonana, że to są wojny. Tak.
Aha, no to nie. <laughs> To jest wars, taki nasz polski wars. Tam mam jakieś lasy deszczowe, nieważne. To są takie dźwięki, które ja lubię i je sobie ustawiłam po prostu po to, żeby za każdym razem nie włączać tej kombinacji. Połączenie jednego i drugiego faktycznie bardzo wspiera i produktywność, i kreatywność, i nakręca cię na to, żeby się skupić. Wiem, że jest dużo różnych podobnych programów, z tym, że część z nich jest płatnych i wtedy na przykład ta zmiana tła nie jest aż taka agresywna w tych kolorach, ale myślę, że to nie przeszkadza. Noisli naprawdę świetnie się sprawdza, no i jest darmowy i działa wszędzie.
To następna rzecz bardzo przydatna, niekoniecznie tylko pracy, ale też na przykład możesz ją sobie świetnie wykorzystać w domu, a mowa tutaj o Trello. Zakładanie Trello jest też dziecinnie proste. Na dzień dobry masz sobie taką suchą tablicę, tak wygląda tablica startowa. Tu masz takiego manuala, bardzo fajnie zrobiony, bo masz opisane już w tych kartach taskowych, więc tutaj sobie dodajesz swoje kolumny do woli. Ja, jak typowy project manager, zawsze sobie robię 4 kolumny, czyli backlog, tam gdzie są wszelkiego rodzaju pomysły najprzeróżniejsze, na przykład nasz taki plan na kiedyś to jest plan zawładnięcia YouTube'em. Są rzeczy, które wybieram już z backlogu i wiem, że one będą realnie do zrobienia i wtedy sobie taką kartę przeciągam do kolumny to do, którą sobie stworzyłam i wtedy taką kartę, jak już wiem, że ona będzie do ogarnięcia, sobie tutaj mogę zrobić wszystko. Oprócz tego, że jest nagłówek, który już mówi, czego będzie zadanie dotyczyło, to tutaj w opisie bardziej szczegółowo dodaję członków zespołu, którzy będą odpowiedzialni za to zadanie. Mogę też sobie ustawić etykiety. Ja akurat na mnie nie ustawiałam, ale etykiety mogą być najróżniejsze. Można sobie listę zadań stworzyć, wypunktować po prostu, co ma być zrobione. To, co jest ważne, to ustalasz sobie deadline. Pokażę może kartę, która jest in progress aktualnie. To znaczy powinna być już done, bo już tutaj ten content na odcinek specjalny został przygotowany. Jest komunikat, że do dzisiaj do godziny 16 miałyśmy przygotować content do tego odcinka. Tutaj masz opis, wrzuciłam sobie załącznik w postaci arkusza z Google Docsa. Mogę sobie pobierać z komputera, z dysku Google'a, z Dropboxa, z Boxa, z OneDrive'a, whatever. Mogę Ci skomencić, na przykład wywołując Cię małpką, tak? I ty wtedy dostaniesz notyfikację, jeżeli sobie takową ustalisz. No i cóż, wymaga to pewnej samokontroli, bo jeżeli właśnie nad tym pracujemy, to sobie przerzucamy do in progress, później jeżeli coś zostanie wykonane, to do done. To jest tak naprawdę takie archiwum tego, co już zostało zrobione. Można do tego wrócić. Jeżeli taski są już bardzo, bardzo stare, to w karcie możemy je po prostu zarchiwizować. Ale tutaj mamy taki bardzo jasny opis tych zadań, które musimy wykonać. Jest to lepsze niż przyklejanie sobie karteczek do lodówki. Prawda, jak zarządzam projektami, to nie używam Trello, bo potrzebuję bardziej zaawansowanego narzędzia. Natomiast do takich spraw bieżących w firmie również jak najbardziej.
Ja mam też Trello i tych tablic mam bardzo dużo i swoją prywatną, i jakieś tam projekty prywatne i firmowe.
W bardzo prosty i przejrzysty sposób można sobie uszeregować swoje zadania i nimi zarządzać.
Myślę, że to jest świetny wstęp do właśnie takiej nauki zarządzania projektami i myślenia projektowego.
Zgadzam się.
Trello, jesteś ekstra. To teraz ja. Pocket.
Jej!
Pocket to jest też cudowna sprawa. To jest miejsce, gdzie wszystkie artykuły, które sobie, nie wiem, chyba do przeczytania przed śmiercią odkładasz. Mam nadzieję, że ludzie tak nie robią. U mnie w dużej części tak jest. To jest akurat Pocket nasz techczwartuniowy i zawsze jak znajdę jakąś ciekawostkę, której w danym tygodniu nie wykorzystamy, to zostawiam ją, dlatego że kto wie, kiedy się przyda, a o wiele łatwiej jest wyszukać ciekawostkę, można dodawać na przykład jakieś tagi i o wiele łatwiej jest wrócić czy do filmów, czy do artykułów, czy do po prostu jakichś stron, zamiast szukać w historii, jakoś sobie przypominać, gdzie i jak to było.
Aha.
To, co jest fajne w Pockecie, to to, że praktycznie na każdej przeglądarce można sobie wtyczkę pocketową zainstalować i wtedy jak wejdę na jakąś stronę i ona mi się podoba, to nie muszę tam pamiętać jakoś coś, tylko klikam sobie tutaj, zapisano w Pockecie, mogę właśnie dodać te tagi, ale to nie jest obowiązkowe i to jest tylko tyle i to jest super, bo już to gdzieś jest. Pocket oczywiście też ma wersję telefonową, można nawet włączyć opcję offline, w sensie, że on będzie sobie pobierał te artykuły wcześniej, więc nawet jeśli się nie ma internetu, a stoi się w jakiejś strasznie długiej kolejce, to można sobie nadrobić i poczytać to, na co się nie miało wcześniej czasu. Ja Pocketa też lubię za to, że w takiej oszczędnej wersji pokazuje te artykuły. Żadnych reklam, ten font ma taką wielkość, że przyjemnie się to czyta i można się skoncentrować tylko na tekście, aczkolwiek jak się bardzo chce zobaczyć, jak to wygląda w oryginale, to oczywiście on może nas przełączyć. Takich ciekawostek Pocket teraz w wersji beta testuje opcję Explore i tutaj pojawiają się artykuły, które najczęściej są zapisywane do Pocketa.
O.
Na przykład zobacz tutaj artykuł o ciemnej stronie Doliny Krzemowej został 192 razy zapisany. Więc jak szukasz jakiejś inspiracji z obszaru tech czy jakiegokolwiek innego, to sobie przeglądasz i uważam, że to bardzo fajne jest. Natomiast kurczę, minusem Pocketa i wszystkich tego typu aplikacji jest to, że my sobie to odkładamy na później. Pocket w ogóle pierwotnie się nazywał Read It Later i faktycznie tak jest, że to takie na bardzo później.
Jeżeli ktoś musi jakiś research zrobić, musi przewalić tysiące stron, może otagować, później łatwiej jest wrócić do tego.
Oj tak. Później rzeczywiście już to przefiltrowane sobie przegląda, także no, masz rację, zdecydowanie.
Mhm.
Także tak to jest z Pocketem. Pocketa też bardzo lubię i zawsze na każdej przeglądarce mam zainstalowaną wtyczkę, żeby mi ułatwiał życie.
Tak jest. To cóż ja bym jeszcze mogła powiedzieć? Może tak od strony kreatywnej. Narzędzie, które jest nieodzownym elementem mojej pracy przy naszym kanale, Canva. Jej! Potrzebujemy zrobić jakiś taki prosty element graficzny, albo prezentację, albo CV-kę chcemy zrobić taką niesztampową, do czego namawiam. To jest zaletą Canvy, że nie trzeba być grafikiem, żeby tworzyć własne grafiki. To robi się je w naprawdę bardzo prosty sposób. Wejdźmy sobie do naszych shortów. To jest nasz ostatni short. Robi się to naprawdę bardzo prosto, ponieważ tutaj mamy fajną bibliotekę gotowych elementów graficznych. Niektóre są darmowe. Nasz podstawowy element naszej identyfikacji wizualnej, czyli laptop. Po prostu wystarczy przeciągnąć sobie element. Ten jest o tyle fajny, że tutaj jak mamy taki obrazeczek krajobrazu, to wiemy, że możemy wrzucić dowolne zdjęcie. Mamy jakiś upload i wszystko dzieje się za pomocą drag and dropa. Niektóre elementy są edytowalne, można zmieniać kolory, także naprawdę jest to bardzo, bardzo proste narzędzie. Tutaj mamy mnóstwo takich templatek, które możemy użyć. Mamy pierdyliard różnych szablonów, bardzo fajnych, graficznie już opracowanych, różnego rodzaju dokumenty. Wybór jest imponujący. Proste narzędzie, jeżeli potrzebujemy od czasu do czasu zrobić coś kreatywnego, to jak najbardziej Canva się będzie do tego nadawała.
Jak już się w ogóle pozna te szablony Canvy, to później jak się przegląda Facebooka, to się widzi, że prawie połowa fanpage z tego korzysta, bo mimo, że tam są pozmieniane kolory, jakieś zdjęcia, to jednak widać, że to jest z tego szablonu.
Tak. Tak, jest to proste, intuicyjne, darmowe narzędzie. Efekty pracy na tym narzędziu są naprawdę imponujące.
Tak. To wiesz co, to ja na koniec już nie jako narzędzia, ale takie dwie inspiracje chciałabym. Nie wiem, czy ci to pokazywałam, ale ten prosty rysunek bardzo pobudza moją produktywność i to, żeby mi się chciało. Te kropki to są miesiące osoby, która żyje 90 lat.
Mhm.
No i tego nie jest dużo. I jakbyś sobie tak część już zakropkowała swoją, to jest jeszcze mniej, a jakoś tak optymistycznie, no ja nie sądzę, że dożyję 90, więc mam tego jeszcze mniej. Powiem Ci, że pamiętam o tym i jak mi się bardzo nie chce, i mam jakiegoś takiego lenia, to sobie o tym przypominam i tak nagle mi się trochę bardziej chce. Bo cholera, faktycznie nie mamy wcale tego czasu tak dużo, jakby nam się zdawało. A druga rzecz, skąd znalazłam te kropki i skąd poznałam Noisli i większość narzędzi, które poznałam, to jest dzięki temu panu.
Tak, wiedziałam, że on się pojawi. Aha.
No, Jacek Kłosiński musiał się pojawić w odcinku o produktywności. Bardzo polecam jego blog. Niedawno przeszedł odświeżenie, więc teraz możemy sobie w ogóle wybierać tematy.
Wow.
Ogólnie fajnie go śledzić na fejsie, Twitterze, bo naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy podrzuca, wieloma rzeczami się dzieli, więc polecam. I to w sumie tyle.
Tak, faktycznie jego blog jest kopalnią wiedzy.
Po prostu nie dodawać do pocketa, tylko na bieżąco trzeba czytać.
Tak, zgadza się.
No, to co robimy teraz? Bądźmy produktywni.
Korzystajmy z dobrodziejstw nauki i techniki.
Tak. Ojej, jak pięknie. No dobrze, to już kończymy. <laughs>
Pa!
Jak?
Łyk.
A ja dzisiaj tak będę jak taka stara babcia, taka jak? <laughs> Pompuj, pompuj, pompuj. <laughs>
Ten odcinek przejdzie do historii, naprawdę.
Jakie mamy świetne taski. Co się stało?
Yeah!